W samo południe zatrzymałem się przy KFC, bo głód to instynkt, nie wybór. Zamówiłem nowość. Dos Tacos, Classic Cheese i Spicy Cheese. 12,99. Mało, jak na coś tak niepozornego. Tortilla pszenna i kukurydziana. Jedna różowa, a druga żółta. W środku kurczak, pomidor, sałata, gouda. Classic z sosem serowym, spicy z majonezem i ogniem. A te sosy trochę jak te z nachosów. Mi to grało. Taki kinowy nastrój, ale wiem, nie każdemu musi pasować. Wziąłem jedno, potem drugie. Chciałem więcej. Zdecydowałem się, ale już nie było. A jednak zagrało też innym. Dos Tacos. Nie wiem, czy wrócą, ale jeśli trafisz, nie pytaj, tylko bierz.